Amadi, nie chcę ci tu dopierdalać, bo się gdzieś tam kolegujemy, czy nawet może przyjaźnimy.
What's up?
Natomiast zanim jeszcze mówiłem, że robię projekt, już jak zaczynałem robić projekt, mówiłem wtedy, że robię go z Izakiem, no to dzwoniłeś, żeby dołączyć, że chciałeś być z nami w projekcie.
Przepraszam cię, Wojtku, drogi mój. To ty do mnie zadzwoniłeś i powiedziałeś, że jest pewien projekt. Nawet mi nie powiedziałeś jaki. Nie miałem zielonego. Poczekaj, daj mi tylko dokończyć. Nie można, nie, nigdy się nie zgodzę z tym, co powiedział Wojtek. I dobrze wiesz, że nie wiem, czy specjalnie, żeby bronić dupę jego, czy faktycznie tak ci się wydaje. Powiedziałeś, ale no kurwa, pytanie jest do mnie, nie do ciebie, upośledzeńcu,
Kasper nie ma dziewczyny obecnie, szowinisto.
Dajcie mu odpowiedzieć.
kurwa.
Nie upośledzeńcu, tylko pizdo, jak już, kurwa.
Żartował. On żartował.
A może jedno i drugie, kurwa.
On żartował.
Nieważne. Zadzwoniłeś, że robisz pewien projekt, nawet nie powiedziałeś mi jaki. Nie powiedziałeś, że robisz go z Boxdelem. Chyba mówiłeś o Sylwestrze w Ardence. I spytałeś, czy jeśli będziesz go robił, to czy chciałbym dołączyć. I ja ci odpowiedziałem tak. A później, jak rozmawialiśmy, to powiedziałeś mi, że no, ale bardziej jako gość. I wiesz, że ja nie jestem typem, co się prosi, się pucuje. I ja ci powiedziałem spoko, spoko. I dalej próbowałem utrzymywać tą samą relację. Więc w którym momencie cię poprosiłem, a weźmiesz mnie tam?
Nie, był moment, że rozmawialiśmy, że będzie projekt i pytałeś, że możemy go, ale nie chodzi, wiesz, tak, że możliwe też, że będziemy go robili razem.
Tak, tak. Oczywiście, ja od początku tak mówię.
Była taka gadka.
Tak, tak, była taka, ale spoko, wybrałeś jego, ja nie mam ci nic za złe. Dlaczego? Stary, w najgorszym momencie w moim życiu, jak wiesz, że krzywda mi się stała, ty wyciągnąłeś do mnie rękę. I czy wziąłeś, kurwa, jego stronę, czy nie, ja i tak cię zawsze szanuję. I właśnie, to jest to, że 1000 razy mogłem was zdradzić, 1000 razy mogłem, kurwa, coś tam, gdzieś tam pójść, bo różne miałem propozycje. I nigdy tego nie zrobiłem. Ale ta fałszywa gnida, jak was zdradzi, to zdradzi was, kurwa, tylko raz. A musicie na to czekać, bo macie węża w ekipie. Ja poczekam sobie, bo mi po tym, żeby jak mu wpierdolę, ja mu nie życzę źle. Niech se gdzieś tam pełza, kurwa, ten gad.
Nie.
Byleby z dala ode mnie.